Hiszpania kontra Cypr Południowy to temat naszego kolejnego podcastu nieruchomości na Cyprze kropka p l. Witamy i zapraszamy na to iście gorące porównanie zakupu nieruchomości.
Zastanowimy się, która z tych opcji jest lepsza pod kątem inwestycji, stylu życia, wynajmu i zakupu na własny użytek. Omówimy klimat, ceny, biurokrację, podatki, a także realne zyski, czyli wszystko, co trzeba wiedzieć przed zakupem nieruchomości.
Zacznijmy od tego, co przyjemne. Klimat i atmosfera, bo to najczęstszy powód, dla którego Polacy szukają nieruchomości na południu Europy.
Obie lokalizacje oferują ponad trzysta dni słońca rocznie, natomiast Cypr Południowy jest cieplejszy zimą. Tam nawet w styczniu można usiąść na tarasie w podkoszulku. Hiszpania, na przykład Costa del Sol czy Alicante, też ma przyjemny klimat, ale zimą bywa chłodniej, szczególnie wieczorami. Jeśli szukasz przyjemnego klimatu do życia na cały rok, Cypr może być bardziej komfortowy. Ale jeśli kochasz wielkie miasta, bogatą kulturę, tapas bary, Hiszpania może również dużo zaoferować.
I co ważne, Cypr to bardziej spokojny, kameralny rynek, zdecydowanie mniej masowej turystyki w odróżnieniu od Hiszpanii. To idealne miejsce dla osób, które cenią spokój, prywatność i śródziemnomorski styl życia.
W Hiszpanii mamy bardzo zróżnicowany rynek. Można kupić apartament za sto tysięcy euro, ale i za pół miliona. Te drugie szczególnie w Marbelli, Barcelonie czy na Majorce. Średnia cena w popularnych rejonach to około trzy i pół tysiąca do pięciu tysięcy euro za metr kwadratowy.
Na Cyprze naszym zdaniem nadal jest trochę taniej, średnio między trzy a cztery i pół tysiąca euro od metra kwadratowego, a w mniej popularnych miejscowościach można znaleźć jeszcze atrakcyjniejsze ceny, a do tego często w cenie mamy wykończenie pod klucz, co w Hiszpanii nie zawsze jest standardem.
Hiszpania jest w Unii Europejskiej, podobnie jak Cypr, ale proces zakupu wygląda inaczej. W Hiszpanii potrzebujesz numer identyfikacji dla cudzoziemców, notariusza, tłumacza przysięgłego, a często też lokalnego gestora, który pomaga z papierami.
Do tego dochodzi podatek od przeniesienia własności, który może wynieść między osiem a dziesięć procent, a do tego koszty notarialne i rejestracyjne.
Czas finalizacji zakupu może trwać nawet kilka miesięcy.
Na Cyprze wszystko jest prostsze. Formalności załatwia prawnik, umowę podpisujesz w obecności prawnika, dokumenty są po angielsku, większość spraw można załatwić zdalnie.
Cypr to mniej biurokracji, mniej stresu, a cały proces trwa średnio między cztery a sześć tygodni. Dla Polaków to ogromne ułatwienie.
W Hiszpanii mamy podatek od nieruchomości, podatek katastralny, opłaty za wodę, śmieci i wspólnotę mieszkaniową. W dodatku obowiązkowa deklaracja podatkowa, nawet jeśli nieruchomość nie generuje przychodu.
Na Cyprze nie ma podatku katastralnego, a koszty utrzymania to najczęściej około stu do stu pięćdziesięciu euro miesięcznie, zwłaszcza w mniejszych kompleksach. To ogromna różnica dla osób, które kupują nieruchomość na wynajem lub tylko na część roku.
Hiszpania ma ogromny rynek turystyczny, więc potencjał wynajmu krótkoterminowego jest wysoki. W niektórych miastach, na przykład Barcelona czy Palma de Mallorca, trzeba mieć licencję turystyczną, a ich liczba jest ograniczona.
Na Cyprze rynek wynajmu jest bardziej elastyczny. W Pafos, Larnace czy Ayia Napie apartamenty wynajmują się bardzo dobrze, szczególnie latem. Co więcej, łatwiej zarządzać nieruchomością zdalnie, a sezon turystyczny trwa często od marca do listopada. Podsumujmy w skrócie. Hiszpania to większy rynek, wyższe ceny, bardziej rozwinięty wynajem, ale też więcej przepisów i biurokracji. Cypr Południowy to niższe ceny, prostszy proces zakupu, przyjazny klimat inwestycyjny i mniej formalności. Znów, jeśli chodzi o zyski, to Cypr oferuje wyższe zwroty inwestycji niż Hiszpania.
Jeśli szukasz miejsca na spokojne życie lub inwestycje z dobrym zwrotem i niskim ryzykiem, warto poważnie rozważyć Cypr Południowy. A jeśli potrzebujesz pomocy przy analizie, wyborze lub porównaniu konkretnych ofert, jesteśmy tu dla Ciebie.
Wejdź na nieruchomości na cyprze kropka p l, zostaw komentarz, doradzimy bez zobowiązań. Dziękujemy, że byliście z nami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pamiętajcie o subskrypcjach i komentarzach. Do zobaczenia!